Witam wszystkich na kanale Inteligentne Rozmowy. Ja jestem Bajo, zapraszam na film. Dziś postanowiłem pokazać, jak stworzyć własną zabawkę dla swojego pupila. Tak jak już wcześniej obiecałem to w poprzednich filmach. Zaczynam od docięcia wcześniej zebranych patyków. W moim przypadku jest to akacja. Niestety z racji tego, że nie miałem wcześniej czasu i troszeczkę leżała i czekała na, ma-, na przygotowanie tego filmu, dosyć mocno stwardniała. Lepiej jest korować patyki zaraz po przycięciu jest drzewa, kora wtedy jest miękka, są jeszcze w nich soki i bardzo łatwo schodzi. Ja niestety nie miałem na to czasu i muszę robić to teraz, co jest dużo trudniejsze, ponieważ samo docinanie, jak i korowanie sprawia więcej problemu. Materiał jest twardszy, soki wyschły, no i zajmuje to trochę więcej czasu, więc jeśli jesteś osobą niepełnoletnią, uważaj z tym, co będziesz robił. Narzędzia muszą być ostre i mocne, więc dobrze, aby ktoś pomógł Ci w tych czynnościach. Dość ciężko przecinać te patyki, ale jakoś sobie tutaj poradzimy. Sześć, myślę, wystarczy. Teraz wystarczy ściągnąć z nich korę. Do tego użyję zwykłego noża do tapet i zeskrobię tą korę. Pokażę Wam, jak to wygląda na jednym, dwóch patykach. Oczywiście, tak jak już wspominałem, jest to dużo trudniejsze niż zaraz po ścięciu patyków z drzewa. Kora jest dużo twardsza, sam materiał jest, patyki są twarde, ciężko je ciąć. Akacja ma dużo takich sęków, gdzie one po prostu trochę przeszkadzają, ale na wszystko idzie znaleźć sposób. Jak nie idzie nożykiem, tutaj lepiej nie robić tego w kierunku, w swoim kierunku, tylko zawsze od siebie. Można się łatwo skaleczyć.
Tutaj te sęki są dosyć twarde. Trzeba uważać, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Ale powoli, powoli jakoś tutaj sobie z tym poradzimy. Pierwszy patyk ostrugany. Bierzemy się za następnego. Jeszcze tutaj troszeczkę ściągnę tej kory przy sęku. Ostrożnie. I tak wygląda okorowany patyk. Bierzemy drugiego. Tutaj troszeczkę przyspieszymy tempo, żeby nie zanudzać. Każdy wie, o co chodzi. Tutaj jeśli nie idzie zbytnio nożykiem, można sobie pomóc sekatorem, wyciąć ten sęk, tak jak ja tutaj na filmie, i delikatnie przyciąć go jeszcze, oskrobać. I widzimy się, jak okoruję resztę. Dobrze. Wszystkie patyki są okorowane. Teraz będziemy kleić do nich linkę. Linki, której użyłem, jest to linka do koszenia trawy. W środku ma taki metalowy drut, na zewnątrz jest pokryta plastikiem. Pierwotnie chciałem użyć do tego mm, zwykłego drutu, ale akurat miałem taką linkę pod ręką, więc pomyślałem, że skorzystam z tego. Nigdy nie specjalnie jakoś planuję takie rzeczy, po prostu na bieżąco zmieniam i modyfikuję pomysły i czekam na rezultat. Efekt końcowy jest zazwyczaj inny niż sobie to gdzieś tam wcześniej wyobrażałem, ale to nic nie przeszkadza. Głównie chodzi o to, żeby samemu coś zrobić, aby wykorzystać materiał, który się ma pod ręką, żeby nie marnować. Nie lubię marnowania rzeczy, lubię wykorzystywać rzeczy parokrotnie, jeśli jest to możliwe. I wszystkich zachęcam do podobnego działania. Tutaj, jak widać, yy, przyczepiam patyki do linki wcześniej wspomnianej klejem na gorąco. Yy, Klejem na gorąco dlatego, ponieważ chcę przetestować to rozwiązanie. Nie jestem pewien, jak długotrwałe to będzie. Normalnie owinąłbym drutem wokół patyka, naciął jeszcze takie rowki, żeby nie jeździł po drewienku, tylko stał w swoim miejscu, ale po prostu chcę wykorzystać nowy sposób, zobaczyć, jak to się będzie sprawdzało. Wiadomo, zawsze trzeba testować jakieś nowe rozwiązania. Może akurat okaże się lepsze i szybsze niż stare, sprawdzone sposoby. Obawiam się trochę o to, czy mój plamek nie będzie przegryzał tego kleju, ale on jest tak lekki, że i tak nic mu się nie stanie. Jest bardzo zwinny, na pewno sobie poradzi, a jeśli jednak klej okaże się niezbyt trwały, to wymienię go na, na drut. Dobrze, tak to wygląda mniej więcej po klejeniu. Zawsze po wyschnięciu kleju zostają takie farfolcle, które po wyschnięciu oczyszczam, odrywam, żeby było estetycznie i, i wyglądało ładnie. Tutaj nastąpi jeszcze dorobienie takich wzmocnień na górze, aby cała konstrukcja się trzymała lepiej. Do tego celu potrzebuję dwa równej długości docięte na wymiar patyki, również muszą być okorowane i za chwilę jeszcze wytnę w nich takie dwie, dwa nacięcia, które będą trzymały je w swoim miejscu. Swoją drogą chciałem podziękować wszystkim widzom, którzy zasubskrybowali mój kanał. Dzięki wielkie. To dla mnie ważne, aby kanał się ciągle rozrastał. Dziękuję wszystkim za lajkowanie filmów. Z dnia na dzień tego materiału na kanale przybywa. Niestety w ciągu tygodnia raczej nie jestem w stanie nagrywać dłuższych materiałów, więc staram się to robić na weekend.
W trakcie gdzieś tam tygodnia zbieram materiały raczej na jakieś shorty. Jak już wcześniej wspominałem, na tym kanale nie będą się pojawiały nie tylko filmy o plamku, ale również z jakichś z moich wycieczek, jakieś przemyślenia moje, obserwacje, no wszystko to, co jest gdzieś tam dla mnie ważne i będę chciał się z tym podzielić, to będę wrzucał to na kanał. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, że nie będzie monotonii. Dobrze, tak wstępnie wygląda nasza zabawka. Pozostaje nam już tylko dorobić zaczepy. Zaczepy postanowiłem zrobić właśnie z drutu. Ściągam sobie izolację tyle, ile potrzeba, aby owinąć go wokół drewienka. Na końcu zrobię mały haczyk, aby łatwo zaczepić o kraty klatki. Tak to wygląda na końcu. Przed nami finałowy moment, montujemy zabawkę w klatce. Plamek już się do niej przymierza, a ja z Państwem będę się powoli żegnał. Proszę o zostawienie łapki, subskrypcję i komentarz. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Plamek, wejdziesz do środka? Pokaż widzom, czy, wam, czy Ci się podoba ta zabawka. Super. Coś nowego, nie, Plamuś? Jest ok? No to fajnie. Do zobaczenia. Dzięki wielkie, cześć.